Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mamy dla Was dwa pomysły związane z przechowywaniem i z pudełeczkami. Ja mam takie specjalne pudełeczko na przybory biurowe i ono jest zrobione z kolorowego papieru, z takich modułów, z sześciu modułów takich samych i to jest złożona kartka kolorowego papieru i zaraz Wam pokażę, w jaki sposób można coś takiego zrobić. I to się nadaje jako świetna ozdoba biurka i bardzo praktyczna rzecz właśnie do przechowywania różnego rodzaju drobiazgów. Ja tutaj mam głównie washi tape, pineski i takie tam inne rzeczy, ale możecie w tym trzymać również ołówki i gumki. I zaczynam od przygotowania kartki papieru. Mam taką bardzo ładną wróżyczki. Nie wiem do końca, jakie ma wymiary. Tak gdzieś około dwadzieścia centymetrów na trzydzieści centymetrów. Wydaje mi się, że takie powinny być proporcje. Jeszcze mogę dokładnie to zmierzyć. I sobie odmierzam, dzielę ten krótszy bok na trzy. I z drugiej strony to samo. Czyli równe trzy części. Co dziesięć centymetrów i składam wzdłuż tych zaznaczeń. I teraz składam kartkę na pół pod kątem prostym do, zazna- do zaznaczeń. I teraz biorę jeden róg. Tutaj jest właśnie jedno z tych zaznaczeń i składam ten róg do tego zaznaczenia, po czym otwieram tutaj tą zakładkę. O, dokładnie w ten sposób. I zaprasowuję. Teraz biorę drugi róg i również składam do zaznaczenia i zakładkę otwieram. I powstaje coś takiego. Odwracam na drugą stronę i to samo. Czyli chwytam róg, otwieram do zaznaczenia I zakładkę w ten sposób otwieram. I z drugim rogiem robimy dokładnie to samo. Zaginamy do zaznaczenia i otwieramy zakładkę. I powstało nam coś takiego. To jest mój pierwszy moduł. I chwytam tutaj za to jedno ucho i zaginam do dołu. Po czym wkładam do środka. I w ten sposób będzie się trzymało. Z drugiej strony też robimy dokładnie coś takiego. Zaginamy w tę stronę, zaznaczenie, zagięcie i teraz wkładamy do środka. I teraz wyginam tą stronę, tą białą część i drugą przeciwną stronę. Są takie białe uszy. Za te uszy, kiedy pociągniemy, to powstaje taka przegródka. I to był jeden moduł. W ten sam sposób składamy sześć pozostałych, a teraz musimy je połączyć. Żeby połączyć, to łączymy tymi zakładkami. Tutaj te zakładki można włożyć. O tutaj właśnie w ten sposób. I na górze też. I w ten sposób połączyłam sześć modułów i wyszło takie urocze pudełko, w którym można coś trzymać. A teraz pomysł drugi. Drugi pomysł jest związany z magnesami. Mamy tutaj białą tablicę magnetyczną i parę przedmiotów, które będę do niej przyczepiać. I dodatkowo jeszcze mam takie czarne magnesy. I zaraz Wam pokażę, jaki właśnie mam pomysł na te wszystkie przedmioty i przybory biurowe, w jaki sposób będziemy je trzymać właśnie na białej tablicy. To jest na przykład taki magnes, tutaj z naklejką. Jeden.
A tutaj właśnie są magnesy samoprzylepne. One są przylepione do kartki papieru i z tej strony mają klej. Można je odklejać i przyklejać na coś innego. Są różne wielkości, większe, mniejsze i możemy je też przycinać, jeżeli chcemy mieć jeszcze mniejsze. Tutaj mam właśnie parę rzeczy, na przykład taki zszywacz. I ten zszywacz można podkleić, tutaj ten magnes przykleić na zszywacz, tak żeby dało się go trzymać na tablicy. Jeszcze jeden magnes i teraz powinien się trzymać. Jest taki mini zszywacz niepełnowymiarowy, trzyma się tablicy i teraz mamy temperówkę, super temperówkę w kształcie cząstki arbuza i na niej też możemy przykleić taki magnesik i też będzie się trzymać. A następnie tutaj mamy zakładki. Zakładki bardzo potrzebna rzecz. Magnesik i przyczepiamy do tablicy. No a tu jest highlighter, czyli marker, również mini, małych rozmiarów. I tutaj przyczepiam magnes do nakrętki, żeby się dało tutaj trzymać bez problemu. O, i jest na tablicy. I w ten sposób możemy sobie ponaklejać na magnesy różne rzeczy. I na przykład kartka papieru w ten sposób też się będzie trzymać. Tutaj jeszcze mam klej, mam też taśmę, też możemy ją przykleić. Pudełko z, ze spinaczami. To jest akurat bardzo prosty pomysł. A tutaj mam puder. Puder też możemy nakleić na magnesy <laughs> i przyczepić do tablicy. Jeśli chodzi o te pomysły na przechowywanie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!